Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiejszy nasz temat mikrolekcji to wpływ skonta na rozliczenie podatku VAT od WNT, czyli wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów i kiedy będziemy mieć z nim do czynienia. W ustawie o podatku VAT znajdziemy, że przez wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów rozumie się nabycie prawa do rozporządzenia jak właściciel towarami, które w wyniku dokonanej dostawy są wysyłane lub transportowane na terytorium państwa członkowskiego inne niż to państwo członkowskie, z którego rozpoczyna się wysyłka czy ten transport. I jednocześnie dokonujący dostawy i na rzecz tego kogoś, kto kupuje, te oba podmioty muszą spełniać warunki, czyli nabywcą tych towarów musi być albo podatnik, albo osoba prawna, która nie jest podatnikiem, czyli może się tak zdarzyć, że również będzie takim podatnikiem podmiot zwolniony z podatku VAT. Tutaj wyjątek jest w sytuacji, gdy osoba fizyczna nabywa nowe środki transportu. Również w takiej sytuacji będzie ten podatek VAT się pojawiał. I to jest po stronie nabywcy towarów, czyli kupujemy jako podatnik, ewentualnie zwolniony podatnik i służy to działalności gospodarczej, a ten, kto dokonuje dostawy towarów, jest również podatnikiem. Najważniejsze jest w tym WNT przemieszczenie towarów, czyli na przykład z Niemiec do Polski, z Francji do Polski musi nastąpić przemieszczenie między dwoma krajami członkowskimi. Kolejnym ważnym elementem jest to, od czego mamy naliczyć podatek, ponieważ my jako nabywca musimy ten podatek rozliczyć. I tutaj do podstawy opodatkowania oczywiście wchodzi wszystko to, co otrzymał sprzedający, tak? Ten, który nam sprzedał ten towar. Podstawa opodatkowania obejmuje również podatki, na przykład akcyzę, obejmuje cła i inne opłaty. Tutaj tym podatkiem, który nie wchodzi do podstawy opodatkowania, jest oczywiście VAT, no bo od podstawy dopiero ten VAT naliczamy. Do podstawy opodatkowania wchodzą również koszty dodatkowe, takie jak koszty opakowania, koszty transportu, ubezpieczenia. I tu ważna jest informacja, że jeżeli na fakturze nasz sprzedający zamieści pozycję towar X, a pod spodem usługa transportu, to wówczas całą tą wartość wykazujemy jako podstawę dla wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów. Czyli ta usługa transportowa na tej fakturze nie będzie stanowiła importu usług, tylko jej wartość będzie powiększać wartość WNT. Brakuje nam jeszcze elementu dotyczącego, kiedy powstaje obowiązek podatkowy, czyli kiedy mamy rozliczyć ten VAT należny.
Od wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów. I tutaj mamy zapis taki, że obowiązek podatkowy powstaje z chwilą wystawienia faktury przez podatnika, czyli tego naszego sprzedającego, ale nie później niż 15 dnia miesiąca następującego po dacie dostawy. Czyli gdyby było tak, że załóżmy w lipcu była dostawa towarów, a nasz sprzedający nie wystawił faktury, mamy już 20 sierpnia, to 15 sierpnia musimy i tak rozpoznać obowiązek podatkowy, czyli naliczyć VAT należny od tej dostawy. Oczywiście mamy prawo do odliczenia tego podatku VAT po drugiej stronie. No i teraz przechodzimy do skonta. Skonto, czyli pewnego rodzaju rabat za to, że zapłaciliśmy wcześniej niż standardowy termin. Określone są zwykle warunki między stronami, ile tego skonta dostaniemy, jeśli zapłacimy w jakimś tam wcześniejszym terminie. Czyli można powiedzieć, pomniejsza nam to cenę, jaką zapłaciliśmy za towar. No i powstaje pytanie, kiedy to skonto wpływa na podstawę opodatkowania VAT. Czyli czy mamy się cofać, jeśli później na przykład to skonto dostaniemy? Kiedy mamy w ogóle wykazać wartość tego skonta dla celów podatku VAT? Standardowa zasada przy korektach jest taka w podatku VAT, że podstawa opodatkowania ulega obniżeniu w rozliczeniu za okres, w którym zaistniała przyczyna obniżenia podstawy opodatkowania. To zależy właśnie, czy ta przyczyna była, można powiedzieć, taka u źródła. Jeżeli ktoś pomylił się w fakturze pierwotnej, no to tutaj źle wykazaliśmy to WNT, załóżmy pierwotnie, inna miała być wartość od początku, no to będziemy korygować w tym miesiącu, w którym wykazaliśmy tą fakturę pierwotną. Ale jeśli ta przyczyna była później, no to wykazujemy tą korektę w okresie późniejszym. Czyli jeśli na początku była pomylona cena czy ilość, to można powiedzieć, że cofamy się w korekcie WNT do okresu, w którym została wykazana pierwotna transakcja, czyli taka korekta wsteczna tych wcześniejszych okresów. Jeśli natomiast mamy korektę związaną z takimi okolicznościami, które powstały po już tej transakcji podstawowej, czyli na przykład dodatkowy rabat czy skonto, to można powiedzieć, że na bieżąco wykazujemy taką korektę wtedy, kiedy mamy właśnie udzielony ten rabat, czy kiedy mamy udzielone to skonto. No i powstaje tu trochę pytań. No dobrze, no to jak skonto dostaniemy? Bo skonto możemy kiedy uzyskać? Już w okresie, w którym powstał obowiązek WNT, Tak, w tym samym miesiącu. Może być to w kolejnych miesiącach, ale może to być też w okresie już kolejnym miesiącu, ale przed złożeniem deklaracji VAT za okres, w którym wykazywaliśmy WNT. I w tym zakresie mamy dosyć nową interpretację podatkową, według której jeśli skonto dostajemy po rozliczeniu miesiąca, czyli już rozliczyliśmy ten miesiąc z WNT, złożyliśmy deklarację, no to wykazujemy to skonto, może być na bieżąco. Jeśli dostajemy to skonto, czyli zapłaciliśmy już w miesiącu, w którym nastąpiło WNT, od razu dostaliśmy skonto, no to wykazujemy w miesiącu, w którym to WNT miało miejsce. Bo tu czytamy, że w sytuacji, gdy podatnik nie otrzyma od kontrahenta dokumentu korygującego, to zasadniczo skonto winien uwzględnić w okresie rozliczeniowym, w którym spełnił warunki uprawniające do zastosowania skonta, czyli dokonał płatności, czyli nawet jeśli nie mamy faktury, to to skonto uwzględniamy przy WNT. No i najbardziej taka wątpliwa sytuacja dla podatników, co jeśli załóżmy WNT było w lipcu, ale przed 25 sierpnia zapłaciliśmy, dostaliśmy to skonto. Czy to skonto powinno być w lipcu, wtedy co WNT, bo przecież jeszcze nie złożyliśmy deklaracji, czy powinno być w sierpniu? No bo wtedy zapłaciliśmy i de facto wtedy uzyskaliśmy prawo do tego skonta. I tu organ podatkowy właśnie wskazał, że wyjątkiem od tej sytuacji jest, gdy warunki do zastosowania skonta zostały spełnione przez podatnika w następnym okresie rozliczeniowym, ale przed złożeniem deklaracji podatkowej za okres, w którym powstał obowiązek WNT. W takim przypadku dopuszczalne jest zmniejszenie podstawy opodatkowania WNT już o to uzyskane skonto w miesiącu powstania obowiązku podatkowego od WNT, czyli w naszym przypadku, skoro WNT było w lipcu, skonto dostaliśmy w sierpniu, ale przed złożeniem deklaracji za lipiec, to to skonto możemy już uwzględnić, czyli pomniejszyć podstawę opodatkowania już w lipcu. Interesują Cię tematy podatkowo-księgowe, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, a wtedy żaden film Cię nie ominie. Do zobaczenia w kolejnej mikrolekcji.